Donald Trump coraz bliżej nominacji republikanów w batalii o Biały Dom. Tym razem wyraźnie wygrał w Karolinie Południowej.
Karolina Południowa była piątym stanem, gdzie doszło do starcia w republikańskich wyborach. Wszystkie dotychczasowe pojedynki wyraźnie wygrał Donald Trump.
Is really something. This was a little sooner than we anticipated,
To jeszcze większe zwycięstwo, niż się spodziewałem i właśnie poinformowano mnie, że zdobyliśmy dwukrotnie większą liczbę głosów, jaką kiedykolwiek otrzymano we wspaniałym stanie Południowa Karolina.
an even bigger win than we anticipated. And
Wcześniej z walki o prezydenturę wycofał się m.in. gubernator Florydy Ron DeSantis, oddając swoje poparcie Trumpowi. Nie rezygnuje za to Nikki Haley, choć porażka w Karolinie Południowej to porażka na jej terenie, gdzie przez dwie kadencje była gubernatorem. Nikt w historii nie uzyskał nominacji partyjnej, gdy przegrał we własnym stanie. Towarzyszy jej coraz większa presja, by odpuściła stanie z Trumpem. Ten myślami jest już przy starciu z Joe Bidenem. Wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych odbędą się 5 listopada.
your entire life. And honestly, we're not very worried about tomorrow.
5 listopada muszę to zrobić, pokonać nieuczciwego Joe Bidena.
We want to aim toward
Najbliższe starcie w prawyborach odbędzie się w Michigan, zaś 5 marca w tzw. superwtorek głosować będzie 16 stanów. Jest to często decydujący moment w boju o nominację. Trump jest faworytem w sondażach, także gdy mowa o jego pojedynku z Bidenem.